Daj sobie szansę, aktorko, aktorze młody, być poznanym.
Mhm.
Rzeczywiście inwestuj w siebie, inwestuj w swój rozwój, ale nie tylko ten aktorski, bo my mamy te skillsy aktorskie, ale to jest taki zawód, który jakby zaprasza całego człowieka, tak?
Mhm.
Dlatego na przykład wydaje mi się, że medytacja, umiejętność skupienia w tym zawodzie, najlepsza jest, nie?
Mhm. Tak.
Rozwijaj się, pracuj, dbaj o swoje ciało codziennie. Ja jestem naprawdę w szoku, ile moich koleżanek i kolegów robi wielkie oczy, kiedy ja mówię, że ja ćwiczę codziennie. Ale po co?
Mhm.
Ja mówię, jak po co? Ja muszę być po prostu rozgrzana. To ciało ma mi służyć, to jest moje narzędzie pracy, nie?
Mhm.
Ja sobie nie wyobrażam ćwiczyć jak, mam 5 marca przedstawienie, no to coś czwartego, nie?
Mhm.
No nie, ja po prostu muszę codziennie.
I piątego zakwasy.
No i do tego zakwasy i w ogóle, wiesz, no kontuzja na dzień dobry, nie?
<laughs> Tak. Tak. Mhm. Dobrze, czyli ćwicz, daj się poznać,
Tak, daj się poznać, szukaj jakby dróg dla siebie, tak.
szukaj. Mhm.
I jakby nie czekaj, aż cię odkryją. To nie jest ten moment.
Mhm.
I sprawczość, tak, i nie czekanie i co więcej, znajdź sobie hobby, tak, znajdź sobie hobby, żebyś nie była sfrustrowana albo sfrustrowany.
Czyli znowu sprawczość. Mhm. O tym też jest coaching chyba, nie? Mhm.
Żebyś coś mogła albo coś mógł robić takiego, co ci daje szczęście, co cię napędza, co ci po prostu daje to skrzenie w oczach.
Pięknie. Ale tona inspiracji poszła teraz. <laughs> Aż oczy zaskrzyły.